Kto tu wjechał na mamę? Trzeba zamknąć, tak? No. Jedź kosiarką. Pięknie.
Specjalnie, żeby się otworzyło.
No. No zawracaj. Co, już skosiłeś wszystko?
Mocno.
<laughs> Nie umie Wojtek zamknąć? Nie umiesz zamknąć? Nie jest trudne, zobacz. O tu trzeba nacisnąć. O tu? Tak? Już? A gdzie ty jedziesz na parasol? Boże, na moje nogi, Wojtek. No, jedziesz kosiarką?
Zamknij, zamknij, bo on nie, nie będzie jechać.
No, pokaż mamie. Mama zamknie. Już. Piłka, teraz będziesz piłką grać? Dobrze, pokaż, jak grasz piłką. No, pokaż. Pięknie. No, bierz piłeczkę, jeszcze raz rzucaj. Bierz piłeczkę z drugiej strony. Gdzie tam poszedłeś? Z drugiej. Wojtuś. Z drugiej strony jest piłeczka, o tam. Tam jest piła. Pięknie, bierzesz piłę? No teraz to się schowała za kosz. Tak ją wrzuciłeś. Za kosz wrzuciłeś piłę specjalnie? To, a, nie umiesz wyjąć teraz, tak? No to będzie tam leżeć. No. Pokaż, jak umiesz rzucać ładnie. No pokaż, pięknie rzucasz, pokaż. Pokaż, jak rzucasz piłą. Już nie będziesz rzucać piłą? Zam, tak. Zamknięte, tak. A co tam już znalazłeś? Ej, nie bierz tego.
<laughs> Gdzie ty idziesz, co? <laughs> Babcię chcesz złapać, tak? A babcia nie chce być na filmie. Babcia nie chce być na filmie, a ty babcię gonisz, tak? A ty jesteś łobuz. Co tam za śmieci masz? No łap piłę, pokaż jak rzucasz piłą. Co, nie wyjmiesz sam? No to trudno, to kończymy nagrywanie filmiku, jak nie wyjmiesz. Babcię będziesz gonić cały czas, tak w kółko? A ty jesteś łobuz. Zaraz się przewrócisz, Wojtek. Wojtek. <laughs> Mamo, weź mu już nie uciekaj, ja już przestanę nagrywać, bo przecież on się przewróci zaraz. Boże, aż się chwieje dziecko, no.